Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest pierwszy odcinek z serii Let's Play Metin dwa Polska na klastrze wschodnim. Także zobaczmy, co wybraliście. Czym mam grać? Jestem bardzo ciekawy. Okej, momencik. Zobaczymy, co wygram. Mam nadzieję, że to dobrze policzę, bo nie powiem, może być z tym delikatny problem. <laughs> Tak obstawiam. Minęły trzy dni, dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze i tak dalej. No zobaczymy, co tu będzie. Trzy dni minęły, tak? Tak. Okej. B M w Hunio. B M jeden. Hunio jeden. Lecimy dalej. Podstawowy V I P musi być. No rękawice mi najbardziej zależy, bo bez, nie, bez nic nie leci. Nie opłaca się wyprzedawać, jeżeli już masz postać zbudowaną i tak dalej. Tak myślę. Mental jeden. Mam nadzieję, że to dobrze policzę. B M. Okej. Okej, czyli B M tu już jest trzy, bo napisał to ćwierć i jedna osoba, która to polubiła, więc liczę to jako dwa. Kończy. No to proste, ja chory na głowę. Dla zwykłego Maćka. Bez item shopa. O, coś dla mnie. Nie ma problemu. Gino jeden. A tu Ninja. Ninja jeden. B M. B M wygrywa? Stop, to się nagrywa? Tak. <laughs> B M wygrywa, ale jaja. Unio. A o to chodzi, fajnie. Kirin lepsze. Do Kirin musiałem mieć trzydzieści platform z premium, a nie wiem, ile jedno konto kosztuje z premium, żeby to wziąć. Więc to raczej dużo. <laughs> Także no, jest jak jest. Zobaczymy z tymi botami, co tam jest. Po Zephyrze nic mnie nie wzg-, nie zdziwi. Heller u żółtych. Heller. Czyli to już jest dwa. Żółci cztery. Okej, strzałka w naturze. Proste, że jest. Człowiek z Metina wejdzie, Metin z człowieka nigdy. Wiesz jak jest? No to trochę jest, to prawda. Zdecydowanie tak jest. Stuwa miesięcznie, szaman Heller. Okej, Pietruszken, Unio pięć. Alt F cztery. Yy, no, może tak być. Unio sześć. Smok. Smok. Smok jeden. Mam nadzieję, że to dobrze policzę i się nie pierdzielnę gdzieś. Mental dwa. I zobaczymy Lika. Likan. Likan pięć. Gino. Kurde, sześć, sześć, okej. Archer trzy. Archer trzy, bo tam niżej jest Dagger. Bo tam nie było napisane jaki ninja. Archerem gram na Zephyrze, tylko Kirin może tak być. Większość Jupiter kończy po trzech odcinkach? Luz, luz, luźno. Ja skończę w cztery. Kirin, Smok, czyli dwa smok. Czyli smok trzy. No to prawda, to jest takie minimum. Daj sobie spokój. No tak jak mówiłem o Kirinie. No musiałem mieć trzydzieści platform z ulepszonym, no a to kosztuje.
Mental. trzy. Dagger. Albo Heller. Czyli albo trzy, albo pięć. Tu jest Smok. cztery. Tu Arkadaslar, no miałem serię na Arkadaslar, na Anadolu, na Zephyrze, na tureckim klastrze. Zobaczymy, co, jak się to zmieniło od czasów, kiedy grałem na wschodnim. Ciekawe. No wiem, że będzie fuzja. No i dobra, no i co niby tam wygrało? Nie wiem, jeżeli to dobrze policzyłem, mam, na mam nadzieję, że to dobrze policzyłem. Oby tak było, kurde. P M cztery, trzy, trzy, pięć, cztery, pięć, trzy. No jeżeli miałby być pałą, to bym to zrobił tak, że te albo Hele, albo Ninja to by było tu na trzy. Likan wygrywa. Hunio jest sześć sześć. No to wybieram Hunio. Wolę Hun-, Hunio niż Gino, bo tam jest bliżej Alchemik. A jak mam zrobić trzydzieści podkąt, e, z postaciami podkory, no to trochę bym latał sobie z Gino, z Hunio jest dużo bliżej. Więc zawsze to zaoszczędzony czas. Także let's go. Mam nadzieję, że wszystko dobrze policzyłem. Na razie po-, będę grał bez Isa. Na razie będę grał bez Isa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, Okej. H dwa. Ja P D. Here we go again. Nie wierzę. Likan zabójca. A, nie ma babki. Dobra, czyli to nie ma znaczenia. I nikt zajęty. Nie ma. No i git, ale tu będzie tyś, tyś. Ojeju. Będzie wesoło. Ja czuję, że będzie wesoło. Jestem tylko ciekawy, czy mnie boty przywitają. Że sprzedają wony, czy coś takiego. A, no na Likanie tego nie zobaczę. Członkostwo. A, to widziałem na Zephyrze, ale na Zephyrze tego to było zablokowane. Ja wiem, że coś takiego jest. I tak będzie to wyglądało, jeżeli chodzi o grafikę. Powiedzcie mi, czy git, czy rozdzielczość zmienić. W razie W. <laughs> Okej. Jesteśmy w grze. Witam. To Tomaszek Likan. Witam, witam. Taka będzie rozdzielczość. Dajcie mi znać, czy taka rozdzielczość jest cacy i tak dalej. W ogóle to są bronie bohatera? Ja pierdzielę, przecież to jest takie ułatwienie, że ja P D. Nie ma problemu, granie bez I S U. Tylko... Hmm. Zastanawiam się nad jedną kwestią. Jak ogarnąć rękawicę złodzieja? Wydaje mi się, tylko nie musiałem cofnąć do odcinku, jak otwierałem y, szkatułki z groty. Tam jest taka y, szkatułka, tylko nie pamiętam dokładnie która, która pozwala na ściąganie rękawicy. Ja moje wszystkie yangi, jakie będę miał, będę pchał praktycznie w te E, jak to się nazywa? Te szkatułki. Żeby mieć rękawicę złodzieja. Dobra, zrobimy bez item shopu. Będę grał jak najtrudniej, jak to jest tylko możliwe. Jak najtrudniej. Żeby wam pokazać, że, że jak ktoś wie jak i tak dalej, to pozdro sześćset. Ale bronię bohatera będę używał. W ogóle jaka to jest przeskok? Używam ich chyba pierwszy raz? Drugi level, ja pierdolę. Ale selecę. Dobra, wiem, że tu się daje w inta, to nie wiem, czy zręczność czyściłem. Jeszcze nie wiem. W ogóle, jak to... Polski czat, ja pierdzielę, ktoś tu pisze coś. Kupię pele? Czemu? To to blaski są, czy co? Nieznany kamień. Trochę nie grałem w Metina od czasu. Cel, demon, zbawka. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Jestem bardzo ciekawy. Także, jaki jest cel tej serii? Nie wiem, na razie nie mam pojęcia. Dobra, ile to bije? dwadzieścia pięć. Okej. A ile bije? Sze- co? <laughs> Co? No nie. I to ma być ciężkie. Na ile to jest? Na dwa tygodnie. Dobra, to ja zostaję na dziewiątym levelu. Szukam gildii. Jak wrzucę ten odcinek, to szukam gildii. Na dziewiątym levelu zostanę sobie e, trochę i będę bił metiny w M jeden. Dwa tygodnie. Przecież to jest jakiś kosmos. Bić sto pięćdziesiąt autosem kontra dwadzieścia. Dobra, no to tak będzie. No będę grał tak trochę po swojemu. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba taki gameplay, chociaż może być różnie. No na dziewiątym levelu zostanę chyba. O gildii muszę zna- Dobra, na pewno wrzucę to przed dziewiątym levelem. Jeżeli ktoś gra w Hunio, to chętnie wejdę do jakiejś gildii. Ja będę P M jeden buszował. Mógłbym teraz, jeszcze tak myślę, bo dobry motyw jest taki, ogarnąłbym pięć kajangów i pobiegłbym na bazar i zbierał złom. Może by ktoś Bengala wyjebał. Chociaż Polska jest starym serwerem, więc jest duże prawdopodobieństwo. Ta rękawica złodzieja z groty, to mnie kurde będzie trochę drażnić. Ale damy radę, no problem. Nie, nie, no to jest przegięcie pały, ile ja biję, nie? Nie wiem, po co ten likan będzie. Wiem, że likanę pod instancję się nie ustoi. On najlepiej działa na tam, gdzie są metiny. Czyli nie wiem, jakiś serpent, zodiak, smok, Razador, Nemera nie. Nemera chyba ten, ta postać nie uwali. To musiał mieć ninja plus y, smoka, to byłoby ciężko raczej tak ogarnąć.
Więc na razie nie mam pojęcia. On ma bardzo wąski autoatak i ma też takie kulawy ten autoatak, więc pod auto on się nie nadaje za bardzo. Więc on raczej jest taki pod Metiny bardziej. No na razie jeszcze nie wiem, po co będziemy działać. Pewnie Metiny w M dwa. Jeszcze zapomniałem o tym, że na Polandzie będzie duży problem, jeżeli chodzi o skille. Czy biologa. No ale że ktoś pisze na czacie. Fajnie. Dobra, gdzie mamy tam iść? Strażnik portalu. No i co? Polowanie na niedźwiedzia. Jakie polowanie? Dostał strzała i się przewrócił. Co teraz? Metina mam nakopać? Okej, szukamy Metina. W ogóle zapomniałem, że jest muzyka w Metinie, nie? Zostawię na pół. Jak coś, to mi napiszcie, żeby wyłączyć tą muzykę w następnych. Metin Księżyca. sto pięćdziesiąt dziewięć z hita. Dobra, dawaj Yangi. Idziemy oddać misję. Kolejne. Co teraz? Zniszcz inne kamienie. Dobrze, szukamy innych kamieni. Jest i Metin. Idziemy na niego. Jeszcze sobie tylko porównam damage, ale to będzie pewnie to samo. Autosami dwadzieścia, a tymi o sto pięćdziesiąt. To jest przegięcie pałki. Jak na privie, nie? osiemnaście. Ja pierdzielę. Okej, czyli trzeba wrócić do tego ziomela. Idziemy. No witam, Mędrzec. Co tam masz dla Tomaszka? Expa. Nowy zapach. Złota moneta wskaże mi drogę. Akurat kojarzę. Okej, czyli idziemy do strażnika. I dajcie mi znać, co sądzicie o, lik-, o takim wyborze. Likan. Kurde bela. Myślę, że będzie zabawnie. Taką mam czutkę. Czutka jest na lik... Fajnie będzie. A, kiedyś to y, miałem na, tor y, na Tortudze. Jak na strefie walki nikt nie chodził. O, to miałem, no. Nie mam screena raczej. Albo jak znajdę, to wam pokażę. Miałem jeden, dwa, trzy. Wątpię, że to znajdę. To jest raczej bardzo mało prawdopodobne. Tego to nie widziałem. To jest to chyba nowe. To nawet nie wiem, co to jest. Tu się jakoś strefa walki, tu gdzieś po prawej się klikało, nie?
O to. A ktoś tu działa. Bo kiedyś był taki motyw, to dla kogoś, kto nie, nie, nie był tam. Kiedyś na Melee ekspiło się na, mm, na tych, na insektach. I stamtąd brało się z strefy walki dzikie psy. To tam polimorfia dobrze leciała i jeszcze dla niewtajemniczonych tam dało się dropić skrzynię, gdzie się dropił, gdzie dropił dzik wojenny. Taki, nie wiem jak się ta skrzynia dokładnie nazywa, ale tam dzik wojenny dropił. A nie było tego na wiki. Taka ciekawostka. I tam się chyba zabijało i po trzech minutach się wychodziło? Jakoś tak to było. Królestwo ludzi. <laughs> No witam, witam! Buenos dias, buten w morden. Here we go again. Od H trzy jakieś ziomale sobie stoją. Spoko. Siema ziomale. Dobra, ale to w następnym odcinku podziałamy. Pamiętajcie o aktywności jak coś. Czempion czwarty. O! Już mój pierwszy kolega. Kolegen. Na pewno bot, bo się zakręcił. Dobra, zobaczmy jak tu robią ludzie te. trzy I Q more than you. O, no to kozak. Tu chyba jest jakiś też... Jakiś healer tam popyla. Priwiet. Dobra. Zobaczmy to. Niedużo. Dwie minuty? O, skubańce. O, ambitnie. Czyli ktoś tam coś i coś tu kombinuje. Spoko loko. Nie mam piątego. Jak to wygląda w ogóle item shop? Ja nie, ja nie wiem. Ale biało. Łe. Item shop mi nie działa, więc to będzie bez item shopu. Nie, no nie dam nic z wisa. O, działa. Doładuj konto. Pokaż, ile to kosztuje? dziesięć złotych? A ile jest rękawica złodzieja? trzydzieści dwa. Dobra, tu zakończymy dzisiejsze wojaże obok bezdusznej. Także zobaczymy, jak to będzie. Pamiętajcie o aktywności. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, kto dotrwał do końca. No i co? Życzę wam miłego dnia, wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. Dajcie znać, czy taka rozdzielczość może być i czy muzykę wypierdzielić w pizdu i dać Wiedźmina, czy niech se lata. Pa, pa!